I będziemy jechać zgodnie z przepisami.
Czwarta rano w klubie, V I P, wiesz, tam na górze. Podała mi butlę, ona podała mi numer. Oddała mi bluzę, ona oddała mi duszę. Wielka dupa jej nie mieści się na loży. Piję gorzką, ale ciągle coś mi słodzi. Co się odjebało, ona wrzuca to na story. Jestem ciągle w grindzie, także wiesz, o co chodzi. O, ja chcę dupy z zasadami, ona chce się poprzytulać, ale nawet się nie znamy. O, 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 chce zwiedzić ze mną Europę, sama nie zna żadnych granic. To nie Szen, to nie Mendelejew, chemia nie istnieje między nami. I tak tylko między nami. Nie wspominam cię sentymentem, mami.
Jeszcze więcej ognia w klubie.
Piję kolorową, to nie jest wcale głupie.
Jeszcze więcej ognia w klubie.
Ja potrzebuję tego, zanim się odurzę.
Jeszcze więcej ognia w klubie.
Piję kolorową, to nie jest wcale głupie.
Jeszcze więcej ognia w klubie.
Znowu się budzę.
Dobra. Już koniec tego.
Koniec?
Koniec tego, na razie czekaj, ja sobie Nie, ale jesteśmy trochę.
Co pi piszą, piszą, że jesteśmy debilami? No, trochę tak.
Dobrze, że kamera Johnny patrzy cały czas na drogę, to jest najważniejsze, zasady P H P zachowane.
Tak jest.
Yy, co, kręcimy klip. Co tam u was w ogóle? Michał z tyłu jakiś załamany siedzi, Boże święty pan, Michał.
Ej, no bez kitu, pan tak za okno myśli.
Michał! Michał.
Bożena, dlaczego mnie zostawiłaś?
Słyszysz? Słyszysz czy nie? Mhm. A czemu się nie pokażesz? Nie lubi. Michał nie lubi.
On myśli, Bożena, tęsknię za tobą. Gdzie jest?
Tutaj taka sytuacja.
Jedziemy. Dobra, musimy drugą zwrotkę nagrać.